Cześć moi drodzy, witajcie. Dzisiaj piękna pogoda, złota polska jesień. Zobaczcie, jak pięknie jest dookoła, ile kolorów. Słońce jest 20 stopni prawie. Naprawdę pięknie i zobaczcie, znalazłem grzyby, zobaczcie. Jobi też jest ze mną tutaj na spacerze. Zobaczcie, ile kolorów, jak to wszystko wspaniale wygląda. A tu są grzyby, o których wam mówiłem. <laughs> Tych grzybów nie wolno jeść. Nie polecam. Nie polecam, ale wyglądają bardzo ładnie. Nazywają się po polsku muchomory. To są muchomory. Nie słyszałem, żeby ktoś jadł muchomory. Być może są tacy śmiałkowie. Myślę, że można je zjeść tylko raz i to już jest wszystko. To już jest wtedy ostatni posiłek. <laughs> Zobaczcie, jak pięknie. Pozdrawiam Was dzisiaj z naprawdę wspaniałej jesiennej Warszawy. Niebo jest całkiem, całkiem niebieściutkie. Nie ma ani jednej chmurki, a jutro będzie jeszcze cieplej. Dlatego wybieram się na przejażdżkę rowerową. Ale kolory, zobaczcie, jak wspaniale jest. Naprawdę cudownie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. To tyle na dziś. Cześć. Pa, pa.